Witam. Jeszcze malutkie takie poprawki w Toyocie. Po jeździe próbnej okazało się, że są jeszcze łączniki do wymiany, że sobie stukają delikatnie. Łączniki już są wymienione na nowe. Już Wam to pokazuję. Łącznik już jest nowiutki. Założony. Jeden jak i drugi jest założony. Tak jak Wam mówiłem, już klocki, tarcze założone nowe tak samo. No i już nie będzie pukać, bo tak takie delikatne, delikatne pukania były w zawieszeniu. I jeszcze muszę tam powiedzieć takie sprostowanie, bo te filmiki, które dodawałem, dodawałem je hurtowo. No i system po prostu wylosował, który będzie tam po kolei, więc musicie sobie tam wyhaczyć te filmiki. Tam są po kolei, ponumerowane są te filmiki, który był pierwszy, drugi, trzeci i tam ostatni, który był do tego projektu zrobiony, także musicie sobie zobaczyć po kolei te filmiki, bo sam patrzyłem, że po prostu dziewiąty dodał się chyba pierwszy, później piąty, także który był krótszy, to był dodawany. A tu mogę jeszcze Wam pokazać, jak blacharka wygląda, jak jeszcze sobie stoi, jak tu ranty wyglądają. No, samochód jest naprawdę zdrowy. Jeszcze Wam podłogę mogę pokazać. Już wezmę lampkę, to Wam dokładnie to pokażę. Dokładnie Wam pokażę, jak podłoga wygląda. Progi jak wyglądają. To jest konserwacja, to nie jest zardzewiałe, to jest tylko konserwacja taka czarna. Ta, co jest zazwyczaj na spodzie auta, ale zobaczcie, jak podłoga wygląda. Samochód jest zdrowy, zobaczcie sobie tutaj nawet. Tutaj to naprawdę taka powierzchowna jest. O, widzicie? Nie ma żadnych dziur. O, zobaczcie. Takie po prostu cuda. Cuda się jeszcze trafiają. Jedna jak i druga strona jest taka sama. Także podłoga jest fabrycznie nowa. Fabrycznie nowa, mogę to powiedzieć spokojnie. Nie jest w ogóle zardzewiała. Zobaczcie, jak ranty wyglądają. Jak ranciki wyglądają. Zobaczcie, to nie jest korozja, to już... O, zobaczcie, jak tu ranty wyglądają. Samochód jest po prostu bez grama rdzy. Bez grama rdzy. I takie sprostowanie. Tak jak mówię, zobaczcie sobie te filmiki po kolei, bo naprawdę warto. Może ktoś będzie zainteresowany.